To miała być historia jak z bajki, ale Artur Boruc nie jest królewiczem, reprezentacja nie jest piękną królewną, a Franciszek Smuda z całą pewnością nie jest dobrotliwym królem. I zamiast bajki mamy cyrk. Cyrk, o którym w dodatku nikt nie chce mówić oprócz jednej osoby. Artur Boruc, witam cię serdecznie.
Witam, witam.
E, tylko żebyś ty coś musiał powiedzieć, to ja musiałem przyjechać aż do Florencji. A jak ja tutaj przyjechałem, to ty byłeś na Sycylii i wracałeś przez całą noc. Wracając
Wracałem specjalnie właśnie po to, żeby, żeby tutaj przyjechać i
specjalnie, żeby coś powiedzieć. A jak wracałeś, to y, wypiłeś jakieś wino na przykład, jedno albo dwa?
no nie miałem okazji, wiesz, co prawda lecieliśmy samolotem, ale, ale, ale no, lot był na tyle krótki, że wystarczyło mi tylko Coca-Cola.
Aha. A potem jeszcze autokar był.
Potem był autokar, tak jak najbardziej, ale nie no, na wino przyjdzie czas.
Udało się bez alkoholu, tak?
Udało się, tak, jak najbardziej.
No to powiedz mi teraz, co takiego wydarzyło się podczas lotu z, z Kanady do, do Francji? Czy wydarzyło się coś takiego, co, co bardzo utkwiło ci w pamięci?
Jeszcze może jeszcze zacznę tylko od tego twojego wejścia, od tego twojego, twojego, twojego początku tak naprawdę. Że jeśli chodzi o, o powrót, tak, z, z Kanady, no to wydaje mi się, że e, wszyscy jesteśmy ludźmi, tak? Wszyscy staramy się, e, no ja, wydaje mi się, że nie wiem, przez ostatnie kilka lat, e, czy umówmy się, przez ostatnie kilkanaście miesięcy starałem się zmienić troszeczkę, ocieplić trochę mój, mój wizerunek i, i, i zrobić coś, co, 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 co wydaje mi się będzie w miarę miało ręce i nogi. Chciałem wrócić na ten, na ten top, tak, i chciałem zrobić e, jeszcze coś dla siebie, dla, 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 dla moich bliskich, no i poprzez to, tak, umówmy się, dla, dla klubu, dla klubu, który, w którym gram, czy, czy reprezentacji, tak, no i, i wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą całą sprawę, tak, to muszę zacząć od tego, że to, to już nie chodzi o to, czy, czy ja jestem reprezentantem Polski, czy nie, tylko bardziej boli mnie to, że, że jako osoba prywatna dotknęło mnie to bardzo i wydaje mi się, że wszystko, na co pracowałem przez ostatnie kilkanaście miesięcy, że tak powiem, poszło się.
No dobrze, Artur, ale wypiłeś wino, wypiłeś za dużo tego wina, według ciebie zachowywałeś się jakoś niestosownie. Ja ci może przytoczę no, to, co pisze Przegląd Sportowy. Mm. Nasi reprezentanci wybrali alkohol, konkretnie francuskie wino w małych plastikowych butelkach. W pewnym momencie, według relacji jednego ze świadków, obaj zawodnicy przeszli na tył samolotu, gdzie znajdują się toalety i tak zwany aneks kuchenny. Tam zaczęli zachowywać się niestosownie, zaczepiali stewardessy, wszystko oczywiście z winem w ręku. Prawda to czy fałsz?
No z reguły jest tak, że w każdym domu najlepiej człowiek się czuje w kuchni, tak? <laughs> Ale jeśli chodzi o samolot, no to no umówmy się, że tak, że, że, że lecąc e, bodajże siedem godzin, tak, no Z czasem człowiek musi wyprostować nogi. Ja nie chcę, nie, ja nie chcę mówić, że no, umówmy się, tak, wypiłem, wypiłem wino, tak?
Jedno? Dwa?
Nie ma znaczenia, naprawdę. To nie ma znaczenia. Nie jestem pijany, tak?
Niektórzy mówią, że sześć. No nie.
No, no być może, no nie wiem, być może wypiłem dla, dla kogoś pewnie wypiłem, nie wiem, ze dwadzieścia, tak? No to kwestia tego, wiesz, jak, jak, jak mnie postrzega, tak? No nieważne. Bardziej chodzi mi o to, że, że wszędzie na świecie przyjęło się tak, nawet, ja nie wiem, może przykład Florencji, tak? Że tutaj nawet dzień przed meczem jest podawane normalnie wino i ktoś pije jeden kieliszek, komuś potrzeba jest, nie wiem, dwa, trzy kieliszki, nie ma z tym problemu, tak? Absolutnie. No więc dziwi, dziwi mnie to, że, że została rozpętana aż taka afera, jeśli chodzi o to, co, co robiliśmy w tym samolocie, tak? No bo umówmy się, że, że każdy z nas, tak, jeśli jest w dobrym towarzystwie, tak, no to, no to, no to jest troszeczkę wyluzowany, jest, jest, nie wiem, pewnie głośniejszy trochę niż, niż, niż normalnie, no i było jak było, trenerowi pewnie po prostu nie, nie, nie pasowało to, że, że może my się bawimy lepiej od niego, więc wyszło tak, jak wyszło.
Wy, czyli ty i Michał Żewłakow. Ktoś jeszcze?
Nie, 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 nie. To, tak, tylko nasza dwójka, tak.
Wasza dwójka. I rzeczywiście, że tak powiem już kolokwialnym językiem, robiliście sobie jaja, tak, śmiechy, chodziliście, zaczepialiście tam sobie ludzi, ale
No tak. Nic, nic, ponad, nic, nic poza, nie wiem, jakimiś granicami rozsądku, tak. No umówmy się, że ja jestem pod padziochem w tej kadrze, tak. Nie, nie, nie wydaje mi się, że, że no nie jestem na tyle głupi, tak, głupi, głupi, żeby, żeby, żeby robi, robić coś wbrew sobie, bo, bo zależy mi na grze w reprezentacji.
osoby trzecie doniosły selekcjonerowi i on do was podszedł i, i co takiego powiedział?
Co wy k***a robicie? E, ludzie przychodzą do mnie, no dobra, może...
Więc co takiego powiedział?
No, że ludzie, nie wiem, że po prostu ktoś przyszedł do niego tak i powiedział, że, że pijemy wino z gwinta. No więc umówmy się, tak. No.
No a ty co odpowiedziałeś?
Powiedziałem, że trenerze, my nie pijemy wina z, żadnego wina z gwinta, tak. No widział rzeczywiście, że stały butelki u nas na, na, tacki, na tackach, więc normalne. Wydaje mi się, że to jest w miarę normalne, tak, że ktoś się posiłek, tak, ktoś ma ochotę napić się wina, po prostu pije. Tym bardziej, że trener podkreśla, że nie ma dla niego problemu, jeśli wypijesz, jesteś przy nim, wypijesz sobie wino, nie, dla niego nie ma absolutnie tego żadnego problemu, tak. Więc wydawało nam się to w miarę normalne. No i jednak okazuje się, że to nie było, tak, bo komuś nie pasowało po prostu tak, jak się zachowujemy, że jesteśmy być może zbyt bardzo wyluzowani, tak, no ale, ale... No i trener zareagował tak, jak zareagował, tak.
No jemu się to bardzo nie podobało, ale ty wiedziałeś, że jemu się to nie będzie podobać chyba, prawda? Bo wiesz, że on nie ma podobnego poczucia humoru do twojego.
No być może nie, ale to nie jest kwestia poczucia humoru, tak? To kwestia podejścia do życia, wydaje mi się, tak?
Inne macie podejście do życia, zdecydowanie.
W sensie...
No wiem, no, podejście do sytuacji, tak?
Nie chcę, żeby to... Tak, tak, dokładnie. No wszyscy umówmy się tak, no trener podkreślał, że zgrupowanie kończy się po śniadaniu, tak, następnego dnia po meczu.
Podkreślam, z całą pewnością.
Za każdym razem, kiedy tylko tak, no mówił, że wszyscy chciałby, żeby wszyscy razem byli, tak powiedzmy, w hotelu, jeszcze żeby nie było tak jak wcześniej, że się wszyscy rozjeżdżają gdzieś od razu po meczu. Wiesz, no, no nie widzę tutaj żadnej, wiesz, jakiegoś, jakiejś konsekwencji w tym, co tak naprawdę robimy teraz na zgrupowaniach, czy było robione, tak, no bo jednak zdarza się, że ludzie wyjeżdżają, tak, czy bezpośrednio po meczu, czy, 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 czy yy, są przypadki losowe, tak, gdzie ktoś rzeczywiście coś musi zrobić i tak dalej, i tak dalej. No a jeśli chodziło o tą sytuację, no to my jechaliśmy, jechaliśmy do klubów, tak, każdy, każdy miał, nie wiem, powiedzmy, ja miałem, ja miałem zaplanowany trening, tak, na godzinę siedemnastą, no i normalnie przystosowałem się na trening, wszystko było normalnie, elegancko i nikomu jakoś, nie wiem, yy, nie pasowało to tak, jak wyglądam, czy ewentualnie jak się zachowuję, no bo, bo nic złego, bo nic złego.
A jak wyglądałeś? Bo widzieliśmy Michała Żewłakowa tylko na lotnisku w Warszawie. Ty wyglądałeś podobnie, czy...
Nie wiem, no pewnie wyglądał w Warszawie, wyglądał pewnie teraz już dużo gorzej, no całe szczęście, że mnie tam nie było, tak.
Ale nie, mówię o ubraniu, bo to też jakieś takie są doniesienia, że byłeś podobnie ubrany jak Michał na przykład.
Ubraniu. Każdy, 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 nie, nie, ja byłem, nie wiem, w jakimś tam, nie wiem, e, zwykłym ubraniu, tak, no, prywatnym, tak, umówmy się, więc każdy może nosić to, co, na, to, na, na co ma ochotę. Michał akurat miał ochotę włożyć e, koszulkę Jordana, no i, no i okej, no.
No, zdawaliście sobie sprawę, czy, czy nigdy, czy w ogóle sobie nie zdawaliście sprawy, że swoim zachowaniem, takim bardzo luźnym, prowokujecie jakoś selekcjonera?
Znaczy umówmy się, że, że trenera bardzo łatwo jest prowokować, tak? Tym bardziej, że jestem, tak jak wspomniałem wcześniej, tak, jestem osobą, która jest troszeczkę e, e, bardziej obserwowana przez trenera niż, niż normalnie, tak, zawodnicy. No, umówmy się, że są równi i równiejsi, ja jestem tych mniej równych. I, I dlatego wygląda sytuacja tak, jak wygląda. Wydaje mi się, że w przypadku, nie wiem, jeśli przekroczyłbym jakieś granice, no to rzeczywiście miałbym, nie miałbym pretensji zupełnie, nie miałbym, nie byłoby o czym tak naprawdę rozmawiać, tak. Schyliłbym głowę i, i okej, rozumiem, zrobiłem źle. Koniec, kropka. No w tej sytuacji akurat nie czuję się zupełnie w żaden sposób winny, w żaden sposób odpowiedzialny za, te, za, nie wiem, za tą całą aferę, bo no bo nie.
Jeszcze raz podkreślmy, nie było zakazu picia alkoholu na pokładzie samolotu. Było coś takiego, czy nie było?
Zakazu. Ja nie, nie usłyszałem słów, nie wiem, y, absolutny zakaz picia, tak? Słuchajcie, za, trener... Wiesz co, no ogólnie to wszystko, to wszystko, nie wiem, wszystko jakoś troszeczkę dziwnie wygląda mimo wszystko, tak? No, Zakaz picia wziął się z tego, że powstały jakieś afery, tak, a propos alkoholu i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, że nie wiem, że rzeczywiście, no żyjemy w Polsce, tak? No mówmy się, że może ten wątek może zostawię, tak, ale...
Nie no, kontynuuj, no.
Nie, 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 no, chodzi mi ogólnie...
Podejrzewam, że osiemdziesiąt procent ludzi wracających gdzieś na, na lotach ze Stanów Zjednoczonych jest w stanie wypić jedno, dwa małe wina lub dwa małe piwa, a niektórzy zdecydowanie więcej, tak? Ale ty jesteś piłkarzem, reprezentantem Polski, któremu bardzo zależało na tym, żeby do kadry wrócić, który mnóstwo y, wysiłków w to włożył i który miał też świadomość, że trener nieszczególnie za tobą przepada, tak?
Dokładnie. Dokładnie. No dokładnie, dokładnie.
I, a mimo to zdecydowałeś się na ten taki luz.
Tak, tak, no ja myślę, że ja myślę, że, ja myślę, że po prostu, nie wiem, no trener, tak mi się przynajmniej wydaje, tak, że trener po prostu, nie wiem, no, szukał troszeczkę dziury w całym, jeśli chodzi o mnie, nie wiem, czy o Michała, w każdym razie chodzi o to, chodzi o to, że po prostu trener, ja mam wrażenie, że po prostu nie radzi sobie z osobami, które mają coś do powiedzenia i z osobami, które, które yy, wydaje mi się, nie wiem, no, mówię teraz o sobie, tak, że, że wydaje mi się, że, że swoim zachowaniem absolutnie nikomu nie włączają, tak, nikogo, nikogo nie, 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 nie deprymują, czy nie, nie,